Pokrzywa jest od wieków użytkowana na wiele sposobów. Stanowi roślinę leczniczą, kosmetyczną, jadalną i paszową. Znalazła zastosowanie także w włókiennictwie i ogrodnictwie. Ksiądz Jan Krzysztof Kluk, ceniony XVIII-wieczny przyrodnik, o pokrzywie pisał tak. Pokrzywa, prócz zażycia wiosennego na zieleninę, zdatna jest do nacierania członków paraliżem ruszonych, kurczętom, gąsiętom w żerze posiekana pożyteczna jest. Mięso w pokrzywy zawinione i kruszeje i latem się nieprędko psuje. Raki w pokrzywach długo żyją, nasienie kokoszom dawane rozgrzewa i czyni, że się przez całą zimę niosą. Stosowanie pokrzywy jako rośliny paszowej polecał także Antoni Stanisław Waga, ceniony w XIX wieku zoolog. O karmieniu młodych kurcząt pisał tak. Czasem skuteczne będzie sypać im siemię konopne, nasienie pokrzywy albo jej liście ususzone i na proch utarte. Również dziś pokrzywa zalecana jest jako wartościowy dodatek do paszy, dlatego i ja chętnie stosuję ją w swoim kurniku. Planuję także przygotować duży zapas suszonej pokrzywy, którą będę podawała kurkom zimą. Pokrzywę można przyrządzać również w formie duszonej jako smaczny dodatek do obiadu. Juliuszowa Albinowska w poradniku Polska Gosposia z 1918 roku podaje następujący przepis na zieleninę. Młodą lebiodę, pokrzywę młodą przebraną z korzonków albo liście młodej kapusty płucze się kilka razy w zimnej wodzie, następnie wrzuca się w soloną, wrzącą wodę, zagotowuje kilka razy, odcedza przez durszlak, przelewa zimną wodą i wyciska z niej mocno. Tak przygotowaną zieleninę sieka się na stolnicy. Z łyżki masła lub smalcu zasmaża się blado-rumianą zasmażkę, rozprowadza się ją 1/4 litra kwaterką słodkiej śmietanki lub mleka, wkłada w zaprawę zieleninę, Soli i paprykuje do smaku, miesza, a gdy zakipi 2-3 razy, zaraz się podaje. Zielenina jest bardzo dobrą potrawą i w smaku nie różni się od szpinaku. O ile herbatki z pokrzywy nie są dla mnie żadną nowością, to do spożywania jej podchodziłam odruchowo dość sceptycznie. Muszę przyznać, że w takim tradycyjnym wydaniu jest dość mało wyrazista, a forma papki nie ułatwia poszerzania kulinarnych horyzontów. Ponieważ pokrzywę miałam zamiar zaserwować gościom na wiosennej biesiadzie przy ognisku, postanowiłam na szybko zamienić te stuletnie danie w bardziej nowoczesne placki. W misce rozbełtałam jedno jajko, dodałam przyrządzoną wcześniej zieleninę, przyprawiłam gałką muszkatołową i świeżo zmielonym pieprzem, dodałam 2 czubate łyżki mąki orkiszowej, szczyptę soli i rozgnieciony ząbek czosnku. Placki usmażyłam na rozgrzanym oleju kokosowym, wszystkim bardzo smakowały, ze smakiem zajadały się również dzieci. Goście byli przekonani, że to placuszki ze szpinakiem. Jakie było ich zdziwienie, że to nasz pospolity chwast. Pokrzywa pełni także rolę rośliny leczniczej. Stanisław Brejer, przedwojenny lekarz, który słynął ze stosowania ziołowych terapii, w swojej książce Lekarz domowy właściwości pokrzywy opisał tak. Napar z liści i korzeni leczy zaflegmienie płuc i żołądka, ułatwia wydalanie pierwiastków szkodliwych z organizmu przez nerki, zapobiega i leczy początki puchliny. Puchliną określano gromadzenie płynów w tkankach, czyli obrzęki, które towarzyszą różnego rodzaju chorobom i schorzeniom. W poradniku z 1936 roku ziele zalecane było na problemy trawienne oraz astmę. Na złe trawienie, zaflegmienie żołądka, astmę, również na dolegliwości przy oddawaniu moczu wziąć na 3 filiżanki wody, łyżkę drobno pokrajanych korzeni i liści pokrzywy. Gotować przez 5 minut, przecedzić, osłodzić i pić przez dłuższy czas rano, w południe i wieczorem po pół filiżanki. Wiele z wymienionych przed wiekami właściwości leczniczych pokrzywy znalazło potwierdzenie we współczesnej fitoterapii. Liście pokrzywy wykazują działanie moczopędne, przeciwobrzękowe oraz przeciwmiażdżycowe. Ziele pomaga obniżyć poziom glukozy we krwi, wspomaga przemianę materii i zmniejsza ryzyko powstawania kamieni moczowych. Jest polecane w przypadku osłabienia układu odpornościowego, infekcji dróg moczowych, reumatyzmu oraz nadciśnienia. Dzięki właściwościom przeciwalergicznym bywa pomocne w walce z katarem siennym. Korzeń pokrzywy jest natomiast stosowany przy nadczynności tarczycy przeroście gruczołu krokowego oraz nieżycie układu oddechowego. Pokrzywa może wchodzić w reakcję z przyjmowanymi lekami. Przed zastosowaniem kuracji warto w takim wypadku zasięgnąć porady lekarza. W starszych liściach pokrzywy znajdują się cystolity, które wykazują drażniące działanie na nerki, dlatego należy zbierać wyłącznie świeże, młode listki. Pokrzywę zbieramy przed kwitnieniem, wówczas znajduje się w niej najwięcej składników aktywnych. Niektóre źródła podają, że spożywanie surowej rośliny, np. w postaci świeżo wyciśniętego soku, może spowodować uszkodzenie wątroby. Dlatego ja osobiście stosuję pokrzywę wyłącznie w formie herbatki lub po obgotowaniu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia!